No i mówię, mordo, przecież to ja, Tomek, nie poznajesz? W ogóle jako trzy lata za tobą siedziałem, a ten jak sroka w gnat i widać, że nic mu tam nie świta. No to mówię, o Kaśkę z drugiej też się kiedyś biliśmy. A ty pamiętasz Kaśkę? Ja też w ogóle ostatnio widziałem, ledwo poznałem, widać, że ją na dorosłość wzięło. Chłopa se chyba znalazła, bo brzuch duży miała, no chyba, że na Erasmusie była. <laughs> Ale w sumie to nie wiem, czy ona w ogóle na studia poszła. Nigdy się nie wydawała zbyt kumata. Nie odezwałem się, bo o czym ja będę z nią gadał teraz. A też się śpieszyłem, bo wiesz, teraz się na boks zapisałem. Treningi spoko, ale strasznie ciężkie, chociaż przynajmniej padam na ryj jak wracam, więc idzie się wyspać w miarę.
Tomek, Leniu! Przestań tyle gadać i łap za łopatę, bo ci zaraz wywalę na zbity pysk!
Dobra, stary, leć. I tak mam jakiś kursik.
No dobra, ale wieczorem dajemy w palnik.
Jasne, w kontakcie.
Dzień dobry.
Pan Roman?
Roman Suchy, do Warszawy Wschodniej proszę.
No, zapraszam. Wraca pan do siebie czy ucieka ze stolicy? Jeżeli można spytać oczywiście.
Taki zawód. W dzisiejszych czasach klimatolog nie wybiera. Jadę na kolejny strajk klimatyczny.
Przepraszam bardzo, odbiorę telefon. Hi, Steven.
Hello, my friend. Bishop on h three.
Are you sure about that? Well then, queen on D three.
Well, that's a startling move. Okay, see you.
Okay, bye.
Naprawdę mnie pan zaskakuje, panie kierowco. Wspaniale przeprowadzony wariant smoka w obronie sycylijskiej.
A, wie pan, nic specjalnego. To po prostu typowa odpowiedź na wariant Paulsena w ataku jugosłowiańskim. Ale jakby dość o mnie, wspominał pan coś o strajku klimatycznym?
Tak, będę wygłaszać referat w Mrągowie pod spalarnią butelek i opon. Wie pan, temat zmian klimatycznych w ostatnim czasie jest tematem numer jeden debaty publicznej. Czy to dobrze? Myślę, że tak, chociaż wydaje mi się, że bardzo wiele osób sygnalizuje cnotę. Ludzie próbują rozwiązywać wielkie problemy, robiąc jak najmniej, co praktycznie nie powoduje nic, a przyczynia się do samozadowolenia osoby biorącej udział w danej aktywności.
Pan wolny?
Tak, ale tak to nie działa. Zamawiał pan z aplikacji?
Nie, potrzebuję do szpitala.
Ale jak do szpitala?
Moja żona rodzi, nie mam czasu.
Dobra, jedziemy. Czemu pan taki smutny? Dziecko się panu rodzi, to chyba się pan cieszyć powinien. Syn czy córka?
Syn.
Ale nie wiem. Moja żona rodzi, a ja jestem od trzydziestu minut bezrobotny. Mój szef, ordynarny dupek, powiedział, że jak sobie sam e, z pracy wyjdę w środku zmiany, to mnie zwolni.
Hmm.
A ja swoją żonę kocham ponad życie. I za żadne pieniądze bym jej nie zostawił samej.
Ma pan jakieś oszczędności, inwestycje? Życie jest drogie, zwłaszcza z dzieckiem.
Proszę pana, mam dwadzieścia jeden lat, jakie oszczędności? Wkładamy teraz pieniądze w nowe mieszkanie. E, pokój dziecka jeszcze nie gotowy. Ja chyba też nie. Czy pan tu dobrze zarabia?
Słuchaj, no nie jest tak źle, może, może mógłbym ci jakoś pomóc. Weź moją wizytówkę, odezwij się, jak już wszystko załatwisz i kiedy już...
Jesteśmy! Dzięki wielkie, dzięki wielkie. Lecę do ciebie, kochanie.
Ma mère est sortie de l'hôpital. Oui, elle va mieux. Très bien. Ok. Euh, je pense que aujourd'hui je vais venir à Paris. Ok. Bisous.
Qu'est-ce qui se passe avec votre mère? Est-ce que tout va bien?
Oh, tu parles très bien français, monsieur.
Ech, swego czasu byłem zakochany w pewnej Francuzce, ale a, nieważne.
Aż tak.
A, czas leczy rany, mademoiselle.
<laughs> Ale z pana żartowniś.
Z pana? Czy wyglądam aż tak staro?
Nie, nie, oczywiście, że nie. Po prostu w aplikacji nie miałam twojego imienia. I...
A, no to musi być jakiś błąd. Olek jestem.
Y, Zosia, enchantée.
Zofia, piękne imię.
To po babci. Ona była niesamowitą kobietą. Gdyby nie ona, to nie wiem, kim bym była. Nieważne, co by się stało, ona zawsze była, zawsze pomagała. Ona nauczyła mnie jakiejś takiej bezgranicznej miłości. Przepraszam, że ci to mówię, to, to jest strasznie głupie i tandetne. I...
Nie, to co mówisz jest naprawdę piękne. Zazdroszczę ci, że doświadczyłaś czegoś takiego.
A wiesz, że ona zawsze mówiła, że nie ma przypadków. Że wszystko jest po coś, każde spotkanie, każda chwila.
Moi rodzice poznali się w kwiaciarni. W ogóle dosyć śmieszna historia, bo mój tata kupował kwiaty na przeprosiny dla jakiejś innej dziewczyny. No ale kiedy zobaczył moją mamę, powiedział mi, że wiedział, po prostu wiedział, że to jest ten moment. I od tamtej pory są razem.
A co z kwiatami?
Dał je mojej mamie tak samo jak swoje serce.
Jeju. To też jest piękne, to co mówisz.
Nie ma przypadkowych spotkań. Gdzie jedziesz? Masz jakieś plany na wieczór? Słyszałem, że mówiłaś coś o Paryżu. Powrocie do Paryża. To już dzisiaj, tak?
Y, tak, jeszcze nie kupiłam biletu, ale może chciałbyś pójść ze mną na kolację? I do kwiaciarni.
Jak najbardziej. Nie ma przypadkowych spotkań. Przepraszam cię, muszę odebrać telefon, to mój kolega. Halo, Tomek? Cześć, co tam? Cześć, cześć, zatrzymam się.
Elo, mordo.
No, co tam, co tam, co tam, stary?
Dzwonię, żeby zapytać, co z naszym wieczorem. Uderzamy dziś w kluby?
Wiesz co, a chyba jednak dzisiaj odpadam. Jakoś tak, no, nie dam rady.
Jak to? Coś się stało?
Nie, znaczy tak, ale opowiem ci potem. Także, no.
Wystarczy. Olek, wystarczy. Wystarczy.
Wystarczy. Olek, już wystarczy.